Mano kolano, z tej strony Szop w szoku i witam was w nowym odcinku. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Age of History 2 znowu. I dzisiaj kontynuujemy sobie naszą przygodę. A w dzisiejszym odcinku sobie podbijemy dziś na pewno Wyspy Brytyjskie i Islandię. No i Wyspy Owcze. No i Mołdawię, żeby stworzyć Królestwo Polskie. I Ukrainę też. Dodatkowo. Znaczy Ukrainę to ja nie wiem. Nie wiem, od czego zacznę. Nie wiem, ma tyle czasu, ale postaram się odbić jak najwięcej z tych planów. Dobra, to czekajcie chwilę. Dobra, to muszę sobie trochę tej wojny jakby... Tutaj sobie typu wołować tą wojnę jakby. Dobra, już. Jest spoko. Chłopaki. No nie, no co tyle wojen mi się nagle przychodzi do Malediwy. No co to? No odcinku nie okazało, żeby jakieś takie Malediwy czy coś jeszcze takiego. Jak nagle się przychodzi. No nie wiem, co z takimi krajami robić, co chcą ciągle się bić. 43. E, dobra. To sobie zaczniemy. O, w Bukareszcie sobie zarekrutujemy. Czekajcie, co? Oni już? Serio? Się nie spodziewałem tego, że nagle Mołdawia nas zaatakuje. No dosłownie tego się nie spodziewałem. Że Imperium Polskie zostanie zaatakowane przez jakąś tam Mołdawijkę. Ale to jest ich sprawa, że chcą nas atakować. Pyk, pyk. A tu zarekrutujemy jakąś armię szybko. Dobra, tu jeszcze coś trzeba dorekrutować. No wiecie, co na każdym jakim miejscu się tylko da. Trzeba zacząć rekrutować żołnierzy. Byleby nie uciekali. Dobra, chyba się uda jakoś tako coś rozegrać na tej wojnie. Dobra, pyk. O nie, plądrują prowincję.
No nie, najgorzej. To co podbili, to teraz plądrują, nie. Nie no, zaraz plądrowali, nie. Nienawidzę tej Mołdawii jakby. No trudno się dziwi, jak napadła nas, to ja się trudno dziwić, że ja jej nienawidzę. Trzeba jak najszybciej odebrać te prowincje, które nam przyjęli. Czy nie może tak wyglądać, że oni nam plądrują? To może mi też coś plądrują, ale wiecie co? Nie chcę po prostu. Ale daj tego sobie niszczyć, co zdobędziemy. Dobra, ale chyba wszystko odbijemy już z Mołdawią. O, tylko dobra, nasze tereny wszystkie już nie są. Ja cię, jaką chyba większą armię rozwaliliśmy. Zawaliliśmy, znaczy. Dobra, pyk. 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 Dobra, pyk. Pyk, pyk. Dobra, już. Oni są już rozbici w pył. Trochę ich poniosło, więc żeby tak wcześniej atakować, mogli chociaż trochę poczekać. To byśmy się dużo mniej dużo bardziej się przygotowali i byłoby łatwiej z nimi, ale w sumie to dla nich byłoby na minus. Bo ja zapomniałam, że mam kawałek Krymu, no oni mogą cały w każdej chwili go nam przejąć przecież. Bo właśnie o tym mówiłem, że Krym jest bardzo zagrożony w tym momencie. Bo zapomniałem o tym, że mamy Krym kawałek. No wiadomo, teraz go plądrowali jakby chyba. Znaczy jestem pewien, ale prawdopodobnie to tak będzie wyglądać, że oni teraz tam plądrują Krym. Krym, znaczy jaki Prym, tylko Krym. Ten kawałek. A Mołdawia to już przestaje powoli istnieć, jakby nie opłaciła się ta wojna. Tylko. Dobra, pyk, pyk. Dobra, pyk. Pyk, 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 pyk. Schodzimy im na Krym. Odbijemy nasze miasta, które od już wielu tur należą do Polski. Dobra, pyk. Szybko się rozprawiliśmy z tą Mołdawią jakby. No. Szybko poszło. A! Przypominam wam, że trwa akcja, że 10 subskrypcji na kanale i 1200 wyświetleń, to znaczy, że kupuję Minecrafta, Java i Bedrock Edition i będę to nagrywał.
A więc co? Robimy to? Czy nie chcecie, żebym nagrywał Minecrafta Bedrock i Java Edition? Czekaj, dlaczego Andora nie ma swojej prowincji, tylko Barcelonę? Halo? Szwajcaria? Tu macie Szwajcaria. 103, no, 103. Ehe, to ja się nie pytałem. Jakby... Nie, ja się nie pytałem. Jeszcze rozumiem, o co chodzi. Dobra, a, zapomniałem o Mołdawii. O, Polska. Dobra. Jest. Musimy zasymilować teraz... Jezu, ile oni zrobili z mołdawijskich miast. To jest taka prowincja jak Polska w ogóle? Ja nie wiedziałam o tym. Czekajcie, to jest tego tyle teraz do asymilowania, ja nie mogę. Co Mołdawia rozrobiła? Po co oni im tyle było zasymilowanych prowincji w sumie? Oni nic nie walczyli, więc nie mieli niczego lepszego do roboty. Znaczy nie wiem, chyba coś walczyli, tyle że nie za dużo. No dobra, co tam? Jest póki co w rozwoju Polski, spoko. Dobra, stwórz Królestwo Polskie. Stwórz. Jest! Królestwo Polskie. Jeszcze taka czerwone, no. Pięknie wygląda nasza Polska. O! Tak to powinno wyglądać w dzisiejszych czasach. Dobra. Wiecie co? Mówiłem, że wrócimy sobie Wyspy Brytyjskiej. No i chyba teraz sobie to zrobimy. Chociaż nie wiem, wolę chyba wróciliby jednak w Ukrainę, bo jest dużo słabsza niż całe Wyspy Brytyjskie. Aha, no to byłoby problematycznie, bo miałbym jeszcze zawalczyć z Gruzją, którą też ma granicę. To może sobie ją na razie odłączymy. My się zajmiemy jednak Wyspami Brytyjskimi. <laughs> Gdzie są doli? Aha, te prowincje Wysp Owczych. Aha, no to super. Wyspy Owcze cię uciekły, jak se uciekły jakby. Na pewno są na stolicy. Ale nie wiem, jak to czy to byli Paryż? To trzeba pozarabiać teraz trochę. O nie, to serio Palestyna, jakby. No ludzie, ta Palestyna, skąd ona tu wzięła takie jednostki? Daj to i spadaj. Bo teraz nie chcę się z tobą bawić. Egipt, odrzucamy propozycję. 21 złota? Ich chyba trochę poniosła. Już ty. Oh no. Czekajcie, jakby. O no. 3000. No, to badania se poleciły. Ja zapomniałam, że inwestowały w kolonizację, bo wiecie, no, tu trzeba dużo kolonizacji. Dobra, w ogóle to mamy dużo jednostek, które. Dobra, dobra. A wlatujemy w Wielką Brytanię. Chyba nie powinni być aż za mocni. No, 98 miejsce to jakby. Tylko na tyle was stać. Pyk. Dobra, nawet sobie ciągnęli tam z Londynu, ale jakby. To nie jest za dużo, żeby pokonać wielką, nieśmiertelną Polskę. Dobra, pyk, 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 rozmieszczamy ich tutaj i wrzucujemy na resztę. Dobra, i lecimy z tą Wielką Brytanią już jako połaśle. Dobra, dług Wielkiej Brytanii jest teraz już nasz. Jak... Dobra, dług Wielkiej Brytanii zdobyty. No, Królestwo Polskie już ma taką jakby 1/4 Wielkiej Brytanii. Dobra. Pyk, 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 pyk. Wy to przenieść do.
Kogo by tu teraz wlecieć? Liverpool. Manchester. Liverpool. No dobra, a tam wystąpimy w Islandię. I dobra, oni mają całkiem sporo tej wysp. Wiecie co? To może najpierw sobie podjedziemy w tą Danię. Hehe, śpiewane. O, na razie mi się nie chce pływać po całej Wielkiej Brytanii. Albo wiecie co, mamy z nimi dobre relacje. Ale lepiej chyba nie. Muszę pomyśleć to. Dosyć ciężki wybór, czy podbić Islandię, czy jednak. I pyk, w Londynie sobie dorekrutujemy. Dobra, przenieś to. Popełniłem niechcący błąd. Aha, no to jest. Aha, czyli że wyspowce też istnieją. Dobra. Dobra, dobra. Siema też wyspowcze. Super. Mamy, wiecie, dostaniemy, jak podbijemy właściwie Islandię, bo. No bo wiecie. O kurczę. Zjednoczone Emiraty Arabskie, co tutaj robicie? No. Żałuję, że mam ten kawałek w Indiach, bo mi całe. Gdzie to podbijał ten Izrael? Mogę darować, ale w sumie. Już. Jasne. Jedziemy teraz tam rodzinowego. Dobra, pyk, pyk. Oni będą chcieli do Londynu i więc będzie nich czekało w Londynie taka mała niespodzianka. No, zgadłem. Będziemy próbowali jeszcze raz, to zginą jakby. Przenieść to. A wy przenieść to, tak. Dobra, robimy teraz. Przenieść to. Islandia się totalnie nie spodziewała od dwóch stron takiego nagłego ataku.
Dobra, pyk, pyk. Już prawie wszystko, co stracili. Co najwyżej sobie jeszcze tam bo mają jeszcze wysepkę swoją. No już się tu widzę jakiś desancik, więc żeby jak. O kurczę. Zdobyli tutaj Manchester i Manchesteru idą sobie. Dobra, widzę, że Irlandia dosyć dużymi jednostkami dysponuje. W Wielkiej Brytanii zostało z Islandzkiej Wielkiej Brytanii to tylko to. Serio? To jest ciekawe. Ciekawe, czy ja mogę w ogóle zbudować na tych wyspach port. Halo, bo ja chciałem tak zbudować taki port więcej. Wydam 12 koła na zbudowanie na nie moich wyspach portu. Dobrze, że można coś takiego zrobić. Że prawie podbitym kraju przez ciebie można sobie zbudować porcik. Lecimy na ostatni kawałek Islandii. Co to do licha jest? Aha, czyli że Dania przebiła wyspy owce jakby. No, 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 no. Już chyba będzie w większości jest, będę miał połowę, jak podbiję to. No nic, nie muszę podbijać tamtych. W sumie Wyspy Owcze to zawsze należały chyba do. No nie, może nie od zawsze, ale należał obecnie do Danii. Sorry. Nie pokazywałem wam jednostek. O, tego się nie spodziewają, że ja już całkowicie się wlecę i daję już ich totalnie własne terytorium. Nawet to te wyspy nie było wycisk z czasem, tylko zwykła bitwa. Dobra, przegraliśmy tutaj, ale się nie bójcie, to jest dopiero tylko wyspy. Mamy ich wyspę, znaczy wyspy to nie mamy, ale ze stolicy się coś zarekrutuje, jakby Warszawki się coś weźmie, zarekrutuje, no więcej.
Ech. Rekrutujemy Warszawię, no. Teraz ci z Warszawy, wszyscy żołnierze z Warszawy. Kierujcie się do... Przenieść do... Przenieść do... 6000 koła leci. Ej, gdzie to jest? Jeszcze nie wypłynęli? Aha, no to super, jeszcze są w Polsce. Aha, dopiero wypływają. Czekaj, co? Uła! Norwegia atakuje zabójczą liczbą 6 żołnierzy. O! W końcu się wbili w Islandię, jest! Jakby to wyglądało, jakby tutaj już połowa Islandii nie istniała. Dla nich. To jest tylko jedna prowincja jakby. To jest dziwne. Mają taką wielką prowincję. Pyk, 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 pyk. No i Królestwo Polskie zdobywa całą Islandię. Dobra, i pyk. Widzicie, jak to pięknie wygląda, no. Nie no. Ale gdyby jeszcze to cała Wielka Brytania należała do Polski, to byłoby jeszcze ładniejsze. Dobra, pyk, pyk. Prawie 5000 koła jeszcze przetrwało. To by mieli ponad tysiaka. Dobra, pyk, pyk. Tak teraz, a pół jakby tak najbardziej jak się... Dobra, pyk. No i pyk, pyk. Dobra, macie przekichane. Ja nas lubicie, ale musimy. Podbijaliście Wielką Brytanię. W sumie gdybyście nawet jej nie podbijali, to byście będę musiał, by była podbić, mielibyście jedną, macie wyspę w jedną w ogóle. Znaleźli gdzieś lukę w naszych szykach obronnych, no i uciekli. Nikt nie pójdzie podnieść, żeby nie dać jakoś przy kasy na armię. Pyk. Pyk. Dobra, pyk. Pyk.
Czekajcie. Jest, jest, jest. Wyspa Ma to jest tak naprawdę wspomnienie. I bardzo ich to boli. Jezu, przetrwali taki atak. Ledwie, ale przetrwali. Dobra, tutaj nie mieli za bardzo szans. Sorry. Dobra, Grenlandia, nie chcemy walczyć. Nie chcemy walczyć, czekajcie. A, ja mogę sobie zobaczyć, gdzie. Nie mogę sobie zobaczyć, gdzie w ogóle. Czekajcie, to może były pod wyzwaniami. A teraz z wyspą Man. Czekajcie. Jako Wielka Polska. Brytania, przecież Wielka Brytania to jest tylko Polska jakby. Teraz to są już resztki, jakaś tam miasteczko w Irlandii i na Wyspach Owczych. To jeszcze co? To podbijemy ten kawałek Wysp Owczych. O, sorry. O, kurczę. O Jezu, sorry, sorry, sorry. Sorry bardzo, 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 bardzo. O nie, jak to robi? Przecież to tak wygląda fajnie, jak taka cała Wielka Brytania jest Polska. Dobra, pyk, Wyspy Owcze jest, ratujemy was. Aha. Wiem, że to 60% tylko Wysp Owczych, ale ja chcę tylko to miasto i spadaj. Ja potrzebuję tam. Wy sobie istniejcie tam, istniejcie. Przecież to tylko Irlandia jakieś tam skrawek ma Polski. Czy Wielkiej Brytanii. Polska to jeszcze nie jest. Wielka Brytania to zaraz będzie serio należała tylko do Polski. I to Wyspy Brytyjskie, a nie tylko Wielka Brytania. W ogóle mi się udało dużo armii zebrać, jakby nie patrzeć. To dużo miałem na tych Wyspach Brytyjskich. O ja cię, to jeszcze mamy jakichś żołnierzy. Ja. To wy przenieście się jakby tutaj.
To jeszcze tutaj, dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra, i wlatujemy w Irlandię. Dobra. Sorry. Ale musimy. Dobra, pyk. Prawie 5000 na stolicę Irlandii. Pyk. Ile? Oni mają dwa razy tyle? Ja cię kręcę. Dobra, czekajcie, no skąd szybko brać jakąś armię? Dobra, to Berlina bierzemy. Będzie najszybciej. Dobra. Pyk, ale z Londynu jeszcze by się stało wziąć jakąś. Dobra, ale tutaj w Londynie to niewiele mogę wziąć sobie. Dobra, musimy jeszcze jakoś rekrutować tutaj szybko w Warszawie. Dobra. Dobra, jest. I dobra, wszyscy teraz przenieść to. Tak. Przenieść to. Tak. Jeszcze raz. Jeszcze raz przenieść to. Dobra, szybko. Szybko. Dobra, 10 tysięcy mają wszelkich chat jakby. Nie sądzę, żeby tyle mieli w tej stolicy. Jak? No jak? Jak oni się ciągle tam bronią w tej... No to jest niemożliwe, jaka tej... Ale to jest mocne, no. Ludzie, przecież oni mają to... Duży oni są, że to mają taką armię jakby. To jest dla niemożliwe, żeby taką armię mieć. 57. miejsce. Chłopie, coś ty zrobił. Serio? Miałbym przeciwko Irakowi robić, który jest... Jak to powiedzieć? Cześć, Irak. Aha, to i nie zdążył Iraka? Nic, nie, ja za to podziękuję wam. Djibouti? What? What? Wiecie co? W następnym odcinku sobie podbijemy tą Irlandię. A więc co? Bierzemy sobie tylko to i kończymy wojnę. A więc co? Jeżeli wam się podobało, to zostawcie sobie i lajka. Pa, pa. A, i przypominamy, że jak dobijemy 10 subskrypcji i 1200 wyświetleń, to kupuję Minecrafta Java i Bedrock Edition i tak będę to nagrywać. Pa.